Bo tu mogą być pijaki, menele i tak dalej. Dobra. Witam ponownie. Tym razem gdzieś trafiliśmy do jakiegoś domostwa. Że tak powiem. O, ale to fajnie jest. Zobaczcie. Niestety musiałem kogoś ze sobą zabrać, bo się uparł, że chociaż raz w życiu chce zobaczyć, jak to... Ale nie będę wam go pokazywał, bo... O, tu było na jakieś rąbanie drewna czy coś. Trzeba sprawdzać górę, bo sufity mogą być zarwane. Mam nadzieję, że nikogo tu nie ma i że nie dostaniemy w łeb, bo takie ryzyko też istnieje. Dobra. Jak idziesz koło takiego, o właśnie tego, to trzeba gasić światło. O. Na górę nie wiem, czy wejdziemy, bo tam jest zarwany strop. To jest łazienka. Więc zastanów się 20 razy, zanim wejdziesz do takiego miejsca. Ale nie ma tu nic. Dobra, idziemy dalej. Chodź za mną.
No tu nic nie ma. Tam chodź. Nieupoważnionym wstęp wzbroniony. Wow. To była chyba kuchnia, wiecie? Tak mi się coś wydaje. To był jakiś ośrodek chyba, wiecie? Napiszę wam na początku, powklejam wam zdjęcia. Tak jak zawsze i napiszę wam... Znaczy postaram się napisać, co to tak naprawdę było. O, proszę bardzo, ktoś chce się wykąpać? A jakbym był z eksploratorką swoją drugą, to bym pierwsze co zrobiła, to wlazła do wanny i zrobiła zdjęcie w wannie. To jej wyślemy, o, bo ona lubi takie klimaty jak wanny. Dobra. Idziemy dalej. Tu było tu wyjście chyba. Tu nie ma nic. Tu nie ma nic. O, zobaczcie, tu jest jeszcze... Można otworzyć. O. Pamiętajcie, że nie niszczymy. Patrzymy, porobimy sobie focie ładnie, ale absolutnie nic nie niszczymy. Nie wolno niszczyć takich miejsc. Dobra, idziemy na górę i wyjdziemy sobie najwyżej tędy. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Zawsze jest taka krzta ryzyka, że ktoś tu będzie, że to jakieś pijaki, menele i tak dalej. Znaczy pijaki, menele to nie jest problem. Problem jest, jak młodzież jest. To z takimi to nie ma rozmowy. Tutaj zrobimy zdjęcie. Tutaj zrobimy zdjęcie. Nawet dwa, bo niestety za chwilę. Restauracja. O, proszę. Pozagradzane. Bardzo musisz uważać na nogi po pierwsze, bo w takich miejscach często nie ma podłogi. A w takich trzeba wyłączać. Bo jak cię ktoś wyfiluje z zewnątrz, to pierwsze co zrobi, to policję wezwie.
Okej.
Stój.
Nie, zostań tam. Nie, nie wchodź tam. A tam obok jest dom. Też zresztą na sprzedaż. Tu zresztą nic nie ma, tu jest kawałek łazienki. Bo to jest tak trochę... Te deski mi się trochę nie podobają. Ja chodzę po takim zbrojeniu, że tak powiem. Jezu, jak to się kiepsko chodzi. O, proszę bardzo, to był jakiś główny.
Tu była chyba restauracja.
O, możliwe, wiesz? Dobra, chodź. Fajna adrenalina, co?
No, ale cały czas się boję trochę.
Ja też. Za każdym razem ja się boję.
Aha.
Jezu, ja się boję po takich schodach, stary, wchodzić.
Boisz się, że rozwalą się?
Tak.
Jest też takie ryzyko. Ale wyglądają mocno.
Wiecie, to jest tak samo jak w poprzednim miejscu, które odwiedzałem. Tylko że tam były trochę szersze korytarze. A to jest dokładnie to samo. To jakiś hotel był chyba, coś mi się wydaje, bo to straszna ilość pokoi jest. Tamten to był też coś w tym stylu. Czekaj na górę za chwilę.
Nie, patrzę tylko, ile było pięter. Z tego co widzę, są dwa.
Do następnego muszę zabrać Gabrysia. Jezu, przestraszyłem się, że to pająk jest. A to drut od elektryki.
Aha.
Takie miejsca mają swój klimat, no i dlatego ja lubię w takie miejsca chodzić.
Jeju, mimo że się boję, ale cały czas chcę iść dalej. To jest takie...
Babcia mnie zabije, wasza. Po prostu mnie zabije, jak się dowie, że ja was wpuściłem w takie miejsce.
Nie zabiję. Nie zabiję. Daj spokój. Wystarczy jej nic nie mówić.
Tak, to albo wykapujesz ty, albo wykapuje Maksym.
Gabryś.
Gabryś, nieważne.
I jesteśmy na ostatnim piętrze.
Ale ja nie będę, nie, ja nie wchodzę tu. Nie, nie ryzykuję.
W końcu tam jest chyba strych. No to co ciekawego.
Najprawdopodobniej, ale to jest, ja lubię takie klimaty drewniane, o. Piękne jest to drewniane.
Niko.
A, tutaj nie wchodzimy. Ale wiesz co, tu jest poddasze.
Chyba.
Nie, nie będę tu wchodził. Bo tu jest widać, że jest coś zawalone.
Aha.
Więc lepiej nie ryzykować.
No to lepiej nie.
Pamiętaj, życie jest więcej warte niż takie miejsce. I nakręcony jeden więcej czy jeden mniej film.
Tam jest jakieś chyba wyjście ewakuacyjne z czego tu widzę. Tu domek numer 25, 24.
To 19 numer domku. Ślicznie tu jest, bo to jest całe, całe w drewnie.
Drewniany.
A ja uwielbiam takie klimaty drewniano podobne.
No, fajne.
Jeszcze jedną rzecz zobaczę.
Co?
I zaraz wychodzimy stąd.
Dobra. I tak nie wiem.
Trzymaj to.
Dobra.
I podświeć mi tu na górę. Ale ty na pewno tam nie wejdziesz.
Dobra, ale uważaj na siebie. Trzymam.
Daj mi ten. Daj mi tą lampkę.
Masz, masz.
Przepraszam was bardzo, ale... Ała! Ale tu nie ma warunków. Bo to jest...
Lipne warunki.
Bo tu jest... O, to tak wygląda. Nie, ja tu muszę wejść kawałek wyżej, bo inaczej nie da się tego nakręcić. Dobra. Będę cały uświniony, zaraz spodnie zmienię. Znaczy nie spodnie.
Dobra. A ja ci będę drabinę trzymał.
Ale widzicie, tak jak... Tu wam zrobię, zdjęcie, ale niestety...
Słyszałem jakieś kroki?
No to zobaczysz jak...
Chyba się przesłyszałem.
Dobra, daj.
Proszę?
Schodzimy stąd.
Jasne.
Ja jeszcze porobię jedno zdjęcie, bo ja lubię takie klimaty drewniane, tak jak ci mówiłem.
Dobra.
Ale poczekaj na mnie.
Okej. Trochę tych schodów jest. Ja, to musiał być jakiś wielki domek wypoczynkowy, bo
Nie wiem.
byłem w podobnym.
Ciszej mówiłem ci, bo jak nas ktoś wyluka tu, to będzie problem.
Problem.
Podoba.
Szczególnie jak ja lampą świecę w ten.
W okno. I to jest twój błąd. Nie mój.
Napiszę wam w komentarzu, co to był za obiekt. Schodź. Co to był za obiekt.
Ja też zostawię swój komentarz.
Ale lepiej nie. Bo będzie wiadomo, że chociaż YouTube pewnie mi i tak przyblokuje ten film. Dobra, tu jest już wyjście. Dobra, wyłączamy. Ja się z wami żegnam.
Do zobaczenia!
Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka i mam nadzieję, że do następnego razu. Siema! Jeszcze na sekundę się do Was odezwę, bo miałem Wam powiedzieć, co to jest. To się nazywa pensjonat Ruczaj w Żegiestowie, to mogę Wam też powiedzieć. Bardzo fajny budyneczek, szkoda, że skończył tak, jak skończył. Ale no niestety. Dobra, porobię zdjęcia i do zobaczenia na kolejnej wyprawie.